Drodzy bracia i siostry, zapraszam na kolejne rozważanie wielkopostne. Temat dzisiejszego rozważania to Ogrójec. By odkryć to, co się tam naprawdę wydarzyło, musimy na moment cofnąć się do wydarzenia wcześniejszego, czyli do wieczerzy paschalnej. A zatem kilka słów o niej. Ostatni dzień, który spędził Pan Jezus na ziemi, rozpoczął w sposób żydowski ucztą, wyjątkową ucztą, ucztą paschalną. Tę ucztę bardzo często nazywa się ucztą sederową. Seder po hebrajsku oznacza porządek. Więcej, ona była tak dalece skomponowana, jak porządek liturgiczny, stały, wręcz niezmienny. Co ją wyznaczało, ten porządek? Wyznaczały ją, ten porządek, cztery kielichy. Jezus traktował tę ucztę jako swoją własną. Był jakby ojcem rodziny i jej przewodniczył. Uczta rozpoczyna się błogosławieństwem chleba i wina i ta pierwsza część kończy się wypiciem pierwszego kielicha, który nazywamy kielichem błogosławieństwa. W drugiej części ojciec rodziny wygłasza wielką hagadę, taką proklamację, mówiąc o najważniejszym dziele w życiu narodu żydowskiego, dziele wyzwolenia po czterystu kilkudziesięciu latach zniewoli. Kiedy wygłosi, można powiedzieć, kazanie, wypija się drugi kielich i ten kielich nazywa się kielichem proklamacji. Trzecia część, pojawi się baranek, chleb zwany macą, spożywa się i wypija się trzeci kielich. To kielich dziękczynienia, po grecku Eucharystii. Dziękczynienia za ocalenie narodu pierworodnych poprzez krew baranka.
I uczta zasadniczo kończy się czwartą częścią, która polega na wyśpiewaniu trzech, czterech najpiękniejszych psalmów, zwanych Wielkim Halelem. I po wyśpiewaniu tych psalmów wypija się czwarty kielich, który nosi niezwykłą nazwę kielichem spełnienia. Tak było przez wieki. I co się dziwnego stało? Ewangelie notują dla nas coś zaskakującego. Dokładny tekst mówi tak. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. I mówią o tym dwaj świadkowie, Mateusz i Marek. Jaka była ich rola, to kiedy indziej. Świadkowie stwierdzają, że Jezus nie wypił czwartego kielicha. Niemożliwe jest, żeby zapomniał. I z tą świadomością przenosimy się do Ogrodu Oliwnego. Jan mówi, że była to noc. W tę noc wchodzi Jezus, wchodzą apostołowie. To jest niezwykle ważna noc. Przypomina ona bowiem, że tej nocy pierworodni z Egiptu zostali zabici, pierworodni Izraela zostali ocaleni, ocaleni dzięki krwi baranka. Tej nocy Jezus definitywnie przyjmie na siebie los baranka. Udają się do ogrodu, ogrodu oliwnego, ogrodu Getsemani. Ciekawy jest fakt, że poprzednie noce Jezus spędził w Betanii. Natomiast ta noc, paschalna noc, jest tak ważna, że spędza ją w Jerozolimie. Właściwie spędza poza murami Jerozolimy. Ale przepisy żydowskie, by dać szansę większej liczbie, wręcz potężnej liczbie zgromadzonych pielgrzymów, na tę noc jakby poszerzały granice miasta i w ten obszar poszerzony wchodzi również ogród oliwny. A zatem Jezus jakby zachowuje wszelkie przepisy, które z tym dniem są związane. Przyszli do ogrodu zwanego Getsemani. Jezus mówi: usiądźcie, ja tymczasem będę się modlił. Dlaczego przyszli do ogrodu?
Dla ludzi Biblii nie ma żadnych wątpliwości, że musimy swoją myślą sięgnąć do tego pierwszego ogrodu, ogrodu rajskiego, ogrodu niezwykłej tragedii. Jezus jakby wracając do tego ogrodu chce nam powiedzieć, że podejmuje na nowo to, co się tam tragicznego wydarzyło. Na nowo podejmuje historię grzechu człowieka, historię zdrady. Również i w tym ogrodzie pojawi się za chwilę zdrada, pojawi się za chwileczkę grzech. I kiedy w ogrodzie rajskim człowiek pozamykał, Adam pozamykał nam wszystkie drogi do nieba, tutaj poprzez posłuszeństwo Jezus je otwiera. Następuje jakby najważniejszy moment, czy najważniejszy fragment wydarzenia zwanego Ogrójcem. Jest to modlitwa. Jezus mówi: będę się modlił. Rozpoczyna się modlitwa. Abba, Ojcze, dla Ciebie wszystko jest możliwe. Zabierz ode mnie ten kielich, lecz nie to, co ja chcę, lecz to, co Ty. I oto w pierwszych słowach modlitwy, jakby pierwsze słowa Ogrójca, jest nawiązanie do owego kielicha. Dlaczego Jezus go wtedy nie wypił? Bo był pusty. Nie miał właściwej treści. Czyli musi się za moment pojawić coś, co będzie wypełniało nam ten kielich. Otóż na tym miejscu i budowniczowie pierwsi w czwartym wieku, i potem krzyżowcy, i potem w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku Antonio Barluzzi, wszyscy budujący kościoły jakby centralnie skierowują uwagę w kościele, w swojej strukturze wystroju na kamień modlitwy. Dlaczego? Bo na tym kamieniu pojawią się za moment pierwsze krople Jego krwi.
Jest takie mandżurskie powiedzenie, które mówi, że ziemia, w którą wsiąkła twoja pierwsza kropla krwi, jest dla ciebie ziemią najważniejszą. Jest dla ciebie ojczyzną. A tu mamy niezwykłe zjawisko. Jesteśmy przy kamieniu. Kamień nie przyjmuje Jezusowej krwi. Dlaczego nie przyjmuje jej? Ponieważ ziemia nie jest przeznaczeniem tej krwi. Przeznaczeniem tej krwi jest kielich. Ta krew musi się znaleźć w kielichu. Kiedy dzisiaj znajdujemy się w Ogrójcu, w Kościele Agonii, w Kościele Narodów, to zauważamy, że ten, to miejsce, wystrój ubogacony jest, ubogacony jest trzema niezwykłymi symbolami. Jest to symbol gołębi, jest to symbol ptaszków i jest to symbol krzyża. Otóż kamień ten, biały, wapienny, otoczony jest żelaznym obramowaniem przypominającym koronę cierniową, a w niej wpisane są gałązki oliwne. Otóż na rogach tego obramowania mamy dwa potężne gołębie. Yy, łabe, yy, gołębie. Dwa potężne gołębie z opuszczonymi yy, swoimi yy, skrzydłami, tak, skrzydłami, z wyciągniętymi do ofiary gardłami. Skrzydła są podcięte. Mamy wrażenie, że jest to agonia tych właśnie ptaków. Dlaczego używamy słowa agonia? Słowo agonia jest oczywiście greckim słowem. Cóż po grecku znaczy agonia? Mianowicie oznacza ona zawód, zawód, znaczy walkę, boje, ale dokładnie oznacza moment w którym za moment dojdzie do ostatecznej, tej decydującej, decydującego spotkania z wrogiem, decydującej walki, moment wielkiego napięcia, tak wielkiego napięcia, że pojawiają się nam krople krwi. Drugim elementem to są owe ptaki. Tych ptaków jest, jest tam sporo i gdy patrzymy na nie, nie mamy wątpliwości, że ich uwaga skupiona jest na pojawiającej się krwi. One jakby chciały te krople krwi przenieść do kielicha. Czy jest to możliwe? Tak. Jest to możliwe w momencie, kiedy uświadomimy sobie, że w języku greckim pojawia się tu niezwykłe słowo tromboi. Tromboi. Mianowicie Łukasz, który z zawodu jest lekarzem, pisze: pogrążony w udręce jeszcze silniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi sączące się na ziemię. Jak ptak może takie krople krwi zebrać? Otóż to słowo tromboj mówi, że to były bryłki, to były skrzępy krwi. Łukasz, który jest lekarzem, już wtedy znał taką chorobę, która się nazywa hematohydria. Hema to jest krew, hyder to jest woda. Mianowicie choroba polega na tym, że kanałami potowymi na zewnątrz wypływają krople krwi. Kiedy pojawiają się na ciele, one jakby wysuszają się, krzepnie krew i one wtedy spadają jako małe bryłki, jako strzępy. I to daje możliwość ptakom, tym malutkim ptaszkom, bardzo malutkim ptaszkom, by podfrunąć i taki skrzep krwi przynieść do kielicha. Trzecim elementem niezwykle ważnym to jest krzyż. Jest to nowy symbol, symbol przyniesiony w roku dwa tysiące szesnastym, zrobiony i przyniesiony przez pana Mariusza Drapikowskiego. Jest to krzyż zrobiony z białego jaspisu.
a na nim pięć czerwonych kamieni, rubinów w kształcie kropelek krwi. I oto, co jest niezwykłego w tym krzyżu. Otóż niezwykły jest element, zechcę to pokazać, jest tam taki krzyż, mniej więcej. I niezwykły jest element wcięcia tego, wcięcia kielicha w krzyż. To tak jakby ten kielich wchodził w krzyż, przenikał go i krzyż stawał się kielichem, kielich stawał się krzyżem, tak jakby te dwie rzeczywistości zaczęły siebie przenikać, ale on przechodzi jakby przez całość po to, żeby móc zebrać calutką krew, która z Chrystusa będzie wypływała. Jest to pokazanie nam, że bez krwi wypełniającej ten kielich, pełne wypełnienie nastąpi, nastąpi dopiero na krzyżu i tam dopiero Jezus wypije ten kielich, bo on będzie do końca wypełniony Jego krwią. Na zakończenie dwie myśli. Nie nawróciło słowo, może nawróci krew. Pascal słyszał w takiej swojej wizji, jak Jezus do niego mówił: za ciebie wylałem te krople krwi. Opuszczamy Grójec świadomi, że modlitwa Jezusa nie kończy się, że ona wiecznie trwa, bowiem dzięki tej modlitwie Ten kielich wciąż na nowo musi być aż do końca świata wypełniany krwią Chrystusa, którą już nie On, ale my powinniśmy wypijać dla zbawienia każdego z nas. Dziękuję za wysłuchanie tego rozważania.